Witam Państwa na konferencji pomeczowej po meczu Wieczysta Kraków Avia Świdnik. Mecz zakończony remisem jeden do jednego i na początek poproszę o kilka słów podsumowania trenera gości, pana Łukasza Mierzejewskiego.
Witam. Myślę, że od czterdziestej minuty plan musiał ulec zmianie, jaki mieliśmy na ten, na ten mecz. Chcieliśmy wyżej atakować Wieczystą. Wiedzieliśmy, że w posiadaniu piłki Wieczysta będzie. Ma duże umiejętności techniczne, ma zawodników, którzy potrafią indywidualnie wygrać mecz. Ale w tej czterdziestej minucie musieliśmy wszystko pozmieniać. Ciężko coś powiedzieć o tym meczu przy kontuzji Michała Maka, które, któremu życzę dużo zdrowia. Wierzę w to, że Tomek Midzierski nie chciał zrobić tego umyślnie. Są to koledzy, którzy grali w poprzednim w Łęcznej razem. Wiem, że byli w kontakcie ze sobą. Także bardzo przykra sytuacja, która na pewno też i nami wstrząsnęła. W drugiej połowie mieliśmy plan taki, żeby, żeby obniżyć obronę i starać się wyprowadzać szybkie ataki. Brawa dla chłopaków, bo w niedowadze strzeliliśmy bramkę ze stałego fragmentu gry i musieliśmy się w tym meczu do końca nacierpieć, ale zawodnicy zostawili dużo zdrowia. Jeszcze raz im gratuluję. Dziękuję.
Dziękuję i proszę teraz trenera Wieczystej, pana Dariusza Marca.
No po takim, po takim meczu można powiedzieć, że jest z nas bardzo duża złość. Złość, bo straciliśmy punkty i złość, bo straciliśmy bardzo dobrego zawodnika. No Michał stanowi dla nas jeden z kluczowych punktów. Dość poważna kontuzja, poważne złamanie, także tutaj tylko mogę powiedzieć, Michał, czekamy na ciebie. Natomiast jeżeli chodzi o mecz, była nasza przewaga, byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem, natomiast nie potrafiliśmy tego udowodnić, nie potrafiliśmy sfinalizować sytuacji, jednej sytuacji, którą mieliśmy, a mieliśmy naprawdę bardzo dużo y, sytuacji, można powiedzieć, stuprocentowych i nie zamieniliśmy ich na bramkę. Jeżeli chodzi o straconą bramkę, analizując przeciwnika, znaliśmy ich atuty i między innymi dobrze wykonywane stałe fragmenty gry na bliższy słupek, gdzie w ten sposób zdobywają bramki i mimo to, że przeciwnik był po głębokiej analizie, straciliśmy taką bramkę, której nie powinniśmy stracić. Tak jak powiedziałem, jest w nas złość. Dziękuję bardzo.
Pytanie do trenera Marca, dzień dobry. Trenerze, którzy z zawodników obecnie niedysponowanych mogą ewentualnie jeszcze wrócić na końcówkę rundy?
No ciężko będzie, żeby któryś z zawodników niedysponowanych wrócił na końcówkę rundy. Dzisiaj przed meczem mm, było ich dziewięciu. No ale ci powiedzmy z mniejszymi kontuzjami jest szansa, że, że, że dwóch może, może wróci. Natomiast no, straciliśmy kolejnego zawodnika i, i, i to jest ten nasz problem, ale uważam, że nawet w dzisiejszym dniu bez tych zawodników powinniśmy wygrać ten mecz, gdybyśmy byli skuteczniejsi.
Dzień dobry, panie trenerze, Mateusz Kaleta, Kraków. Chciałem zapytać o to, co powiedział pan zawodnikom w przerwie, bo chyba długo zeszło, zanim się tak naprawdę wszyscy na stadionie otrząsnęliśmy z tego, co się zda-, stało, stało w końcówce pierwszej połowy. No i właśnie, co wtedy powiedział pan do zawodników, bo chyba ciężko się skupić, skupić te emocje w sobie i mm, no, zareagować jakoś.
Do zawodników powiedziałem, że przede wszystkim musimy ten mecz wygrać dla, dla Maczka. Dla niego, bo on stracił zdrowie i trzeba pokazać charakter, pokazać, że jesteśmy zespołem i zdobyć dzisiaj trzy punkty, które zadedykujemy jemu. Zespół chciał, bo nie powiem, że nie chciał, szarpał, starał się, natomiast tak jak już powiedziałem, ta skuteczność była bardzo słaba.
Trenerze, tu mam pytanie do trenera Łukasza Mierzejewskiego. Czy wywalczycie awans?
Nie ma, nie było takich celów postawionych. Mamy po prostu trzymać się w górnej części tabeli i, i wygrywać najbliższe mecze. Także jesteśmy, na razie plan, myślę, jest wykonywany.